Dokąd? Do Pescaldito. Klamka zapadła. Ja Siema Malciuj. Siema Kandelario. Żegnaj Lalu i żegnaj Lilio. Czy aby podjęłaś dobrą decyzję? Niczego nie zepsułaś? Miałaś tam wszystko, miłość i szacunek. A co najważniejsze, bezpieczną przystań dla twojego dziecka. Teraz nie wiadomo, co cię czeka. Proszę cię, Lalu. Dobrze się zastanowiłaś? Nie wiadomo, czym cię zaskoczy doktorek. Żona mu umarła, ale jeśli się znów ożenił? Albo już mu na tobie nie zależy? Pomyślałaś o tym? Co złego jeszcze mnie spotka? Nic. Masz rację. Przepraszam. Denerwuję się, bo bardzo cię kocham. Ciebie i dziecko. A ja ciebie.

No pararé hasta el que mi llanto ha formado, un arroyo de olvido anegado, donde yo tu recuerdo ahogaré. No. no. No, no, no. To niemożliwe. Moja córka nie dała sobie w kaszę dmuchać. Ale nie mogłaby nikogo zamordować. To jakaś pomyłka. Ta jakaś pomyłka. Ta jakaś pomyłka. Ta jakaś pomyłka. Ta jakaś Viviana nie zabiłaby nikogo. No Nie pudo haber sido capaz de matar a nikt. Lidia nie chciała zostać. Cóż miałam zrobić? Nie mogłam jej zmusić. Myślisz, że nie cierpię z powodu jej wyjazdu? Ja też się do niej przywiązałam. Czemu to zrobiła? Nie mam pojęcia. Na pewno ci powiedziała. Nie. I proszę cię, przestań pytać. Czy ma to związek z kobietami, które tu spotkałem? Nie. Lilia nawet nie wiedziała, że przyjechały. Kim one były? Młodsza nie wiem, ale starsza to matka Lilii. Matka? Dlaczego mi nie powiedziałaś? Wypadło mi to z głowy. Taka byłam przejęta myślą o tym, jak zareagujesz na jej wyjazd. Dlaczego one też mi nic nie powiedziały? Dlaczego wyjechały szybko, jakby chciały uciec? Nie wiem, przysięgam. Ktoś tu był? Ktoś odwiedził Lilię? Może ten Amador? Nikt. Tylko te dwie kobiety, które zresztą jej nie zastały. Dokąd pojechała? Jeśli wiesz, powiedz mi, proszę. Nie wiem. Przysięgam na prochy mojej matki. Naprawdę nie wiem. Czym odjechały? Zamówiłam taksówkę. Taksówkarz Zadzwoń i powiedz, żeby przyjechał do Hacienda Będzie wiedział, dokąd się udały Dobrze Cicho, Candelario Dasz radę? Nieś dalej Daleko jeszcze. Już nie. Ta droga nie ma końca. Pięć minut odpoczynku. Padam znów. Jestem zmęczona. Daj mi to. Pomogę. Mamy tyle rzeczy. A jak je nam podprowadzą, jeszcze mnie strachuje. To nie będę musiała ich wlec. Dalej, idę, idę. Kogo my tu widzimy? A to niespodzianka. Nareszcie. Tak się cieszę. Co za powitanie! Pomóc Wam? Skoro bardzo chcesz. Co za radość. Ten konik też jest Wasz? Też. Dzięki. Ja to wezmę. Ty weź wózek. Odsapnijmy. Spójrz, moje podwórko. Cieszę się, że mogę je znów zobaczyć.